No tak jak twierdzą specjaliści, mamy do czynienia z wojną w pełni tego słowa, słowa znaczeniu, nawet jeśli ona trochę odbiega od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. No jest to dosyć daleko od nas, my tego, my tego nie widzimy, natomiast z całą pewnością mamy do czynienia z konfliktem zbrojnym, no po prostu z wojną.
No, z formalnego punktu widzenia nie jest to wojna rzeczywiście, natomiast w takim potocznym obiegu można mówić o konflikcie na wielką skalę w sensie no, jego ważności. Po części w cudzysłowie jako o wojnie, z tym, że wojnie, jak wielu podkreśla, hybrydowej, asymetrycznej, bo nie mamy przeciwników, którzy są zdefiniowani wprost. Nie ma stron konfliktu, którzy są określeni państwowo. Mamy oczywiście stronę ukraińską jako podmiot, na której, której się ta wojna toczy, ten konflikt toczy. Natomiast z drugiej strony mamy właściwie rebeliantów, czyli grupy, które nie, nie do końca można zdefiniować no, formalnoprawnie jako uczestników pełnoprawnych działań wojennych w tym konkretnym kontekście. I w związku z tym, no, trochę upraszczając, możemy rzeczywiście mówić o wojnie na dosyć dużą skalę, o dużym znaczeniu w sensie geopolitycznym. I z tej perspektywy taka analiza ważności tych działań, też kontekstu praw człowieka, samego konfliktu jest, myślę, istotna i warta podjęcia.
Po pierwsze w ogóle kwestia agresji w stosunkach międzynarodowych, statusu tak zwanych, no właśnie quasi państw, które, które powstają, kwestia no właśnie oglądu, przedstawienia struktury i skali naruszeń tych praw człowieka, działań różnego rodzaju podmiotów, zarówno społeczności międzynarodowej, różnych organizacji międzynarodowych, jak i też różnego rodzaju organizacji pozarządowych, no, na rzecz przynajmniej złagodzenia skutków i no, pomocy tym, którzy stali się ofiarą tych naruszeń, a są to tysiące, setki tysięcy ludzi.